You were up your face, some down, hit your world, up and love. In your first seems on love, at my fair heaven side. Hejka moi drodzy, witam was w dzisiejszym odcinku z, no, ale zapowiedzią. Y, y, przerzucam się z filmików, no ogólnie teraz nie nagrywam filmików, nowe konto ogólnie na YouTube. Wtedy nagrywałam filmiki z, kocyki, z kocykami Pony i Little Pet Shop, ale teraz, no, pojawią się kilka, pojawi się kilka filmików z Little Pet Shop oraz My Little Pony. Ale najwięcej filmików teraz będzie z y, Movie Star Planet, jak już była pierw, jak już był zmontowany, teraz będzie teraz zmontowany filmik. To, co teraz powinniście widzieć na początku filmu właśnie, to jest nasza teraz ala taka nowa zapowiedź filmu. Moje konto nazywa się, jak wiadomo, Maja Kiti. I teraz na tym koncie będą się pojawiały różne filmy z Movie Star Planet, różne ciekawostki, otwieranie prezentów, takie tam. Jeszcze nikt na, na Movie Star Planet z mojej drużyny przyjaciół, mojej, mojej, no, mojej drużyny przyjaciół nie wie, że nagrywam filmiki na YouTube, czyli na YouTube. Ale niedługo się dowiedzą. Poinformuję ich o tym na moim fanpage'u oraz forum. No dobrze, taka krótka zapowiedź. A przy okazji, um, um, wszystkie moje filmy nie będą nagrywane kamerą, tylko tabletem. A więc no nie będą jak najlepszej jakości ekranu, ani nic takiego. Przykro mi, ale no nie mam kamery, nie mam dostępnej kamery, więc wszystko nagrywam na tablecie. A więc wiecie, to też taki mały, krótki upominek. No i no to tak. Yy, a przy okazji yy, pokażę Wam ogólnie moje konto później. Yy, akurat skończył mi się V I P. Przez dwa tygodnie może nie być filmików. Przez te dwa tygodnie teraz będą. Dzisiaj jest środa, a później od poniedziałku dwa tygodnie może nie być żadnych filmików na YouTubie czy na E T, bo jadę na wakacje, jeden tydzień na wakacje, a drugi jestem po prostu tam gdzie indziej, nie będę wam tego opowiadała i przez te dwa tygodnie może nie być filmików. Jak w ten pierwszy poniedziałek może kilka filmików powstanie, ale nie ręczę za to, że akurat kilka filmików tych będzie. Może dwa będą na cały tydzień. Dobrze, wszystkie filmiki, które oczywiście, które będą nagrywały, będą z M S P, czyli z Movie Star Planet. Ale niektóre nie. Dobrze, do zobaczenia, pa pa, do następnego odcinka, pa pa!